Cześć moi drodzy, Atreu z tej strony, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Udało mi się zrobić, yy, znaleźć potworowe piórka, także mamy cały set, jeśli chodzi o zbroję średnią gryfa. Dalej mi się nie podoba taki, taki bebzol z przodu, jakby nie, jakby się ożarł. Ale zostały jeszcze mieczyki. Także chodźmy sobie zobaczyć mieczyki właśnie.
Jego wysokość Radowid to król srogi, ale sprawiedliwy.
To wyciek wczoraj, słyszałeś? Co oni robili tej kobiecie?
Groźny znak cechowy nosi.
To co zawsze. Wiele rzeczy można się dowiedzieć.
No proszę, wiedźmin.
Jesteś wiedźminem.
Ha!
Klient, klient. <clears throat> Sztaby ciemnej stali potrzebuję mieć. Meteorytowe srebro. Kupić nie mogłem. Ciemne żelazo. I meteorytowa stal. <clears throat> Tak? Jest meteorytowe żelazo. Meteorytowe srebro. A to? Już nie pamiętam. Meteorytowe srebro. Dobra. I fajno.
Bywaj.
Niech będzie gryfny. I sobie skoczymy. <clears throat> Śniączkę z Corintili sobie skoczymy do...
Czarci pomiot.
Ludzie, poratujcie, chory jestem nabity.
A to ci dopiero.
Widzicie to, co ja?
A.
To Chroset. Co za ludzie! Znalazłeś się tu przypadkiem, czy czegoś szukasz, wędrowcze?
A kto pyta?
Rudolf de Jongher. Z tych de Jongherów. Moi przodkowie kładli podwaliny pod Novigrad. Jestem właścicielem największego banku w tym mieście.
Nie prosiłem o rekomendację.
Mój ojciec mawiał, wszyscy powinni znać twoje zasługi, synu. Nie ukrywaj ich przed światem.
Szukam Corinne Tilly.
Dobrze trafiłeś, bo Corin jest w moim domu. Od kilku dni śni jego historię.
Jesteś bankierem, a nie historykiem. Po co chcesz znać historię domu?
Widzisz, kupiłem tę nieruchomość niedawno. Kosztowała majątek, a potem okazało się, że w tym domu straszy. Boję się, że jest nawiedzony.
Jakie są objawy?
Rozmaite. W nocy słychać jakieś chichoty. Na strychu jakby ktoś przesuwał meble, a w zeszłym tygodniu, nie uwierzysz, w salonie znalazłem ludzkie odchody.
Nie wierzę.
Nie interesuje cię, co tam się dzieje? Dlaczego sam tego nie sprawdzisz?
Jestem bankierem, a nie żołnierzem. Boję się przeklętych domów. Poza tym Corinne prosiła, żeby jej nie przeszkadzać.
Chciałbym tam wejść i rozejrzeć się.
Zwykle nie wpuszczam obcych do mojego domu, ale po dwóch mieczach miarkuję, żeś wiedźminem, więc chyba znasz się na rzeczy. Wchodź. Ach, no, prawda jest taka, że już jesteśmy zależni od czarnych. Ekonomicznie.
Dobra, to zabieramy sobie.
Przestań. Odejdź stąd. Nie rób tego. Zostaw.
No to jakieś elfie ruiny. Tam i resztki.
Odłóż to, błagam. To krew. Nie rozlewaj jej, proszę.
Cześć Sara, mamy też.
Obudź się. To tylko sen. Obudź się.
Lalka. Poddasze.
Dobra. Lalka poddasze.
W takim razie rzućmy okiem na ten strych.
Przestań. Odejdź stąd. Nie rób tego. Zostaw. Odłóż to, błagam. To krew. Nie rozlewaj jej, proszę. Przestań. Odejdź stąd. Nie rób tego. Zostaw.
Regał zostawia przejście do pokoju obok.
<clears throat>
Na pierwszym piętrze była jakaś kołyska. Ciekawe, co się stanie, jak włożę tam lalkę.
Ciekawe.
Odłóż to, błagam. To krew. Nie rozlewaj jej, proszę.
Kolejne arcydzieło. Piec i czarne palenisko. Uwielbiam takie zagadki. Piec widziałem w piwnicy. Może tam znajdę jakąś wskazówkę.
Dobra, to na dół.
Hu, hu. Przestraszyłeś się? Przestraszyłeś się, co? Widzę, że się przestraszyłeś. Taki dzielny, a się przestraszył małej Sary, ale fajnie.
Nie rób tego więcej, mała Saro, bo ktoś się przerazi i zrobi ci krzywdę.
Dlaczego ma mi ktoś robić krzywdę? Co to, pobawić się już nie wolno?
W co ty się bawisz?
<laughs> Tamta pani poszła spać, a ja jej zesłałam straszne sny i nie pozwalam się obudzić. Umiem tak zrobić. <laughs> Śmieszne, co?
Bardzo śmieszne. Tyle, że ja muszę porozmawiać ze Śniączką i chciałbym, żebyś pozwoliła jej się obudzić.
Mała Sara nie chce jej budzić. Mała Sara chce się bawić.
Masz szczęście, że ja akurat wiem, że jesteś niegroźnym bożątkiem, ale inni mogą nie wiedzieć i wtedy...
A ty skąd niby wiesz, że jestem bożątkiem? Skąd? Skąd? No skąd?
Wyglądasz jak bożątko, zachowujesz się jak bożątko, po prostu jesteś bożątkiem. Przez ciebie Śniączka ma koszmary, z których nie może się wybudzić. Dlaczego ją dręczysz?
Wcale jej nie dręczę. Straszne sny są fajne. Ja najbardziej uwielbiam, jak we śnie goni mnie wielka kura z takimi czerwonymi...
Dlaczego się zagnieździłaś w nawiedzonym domu?
Powiem ci tajemnicę. Ten dom wcale nie jest nawiedzony. Ja tylko udaję, żeby wszyscy tak myśleli. No bo stał sobie pusty, to w nim zamieszkałam. A potem przyszedł ten ważniak z banku i go kupił. Nie lubię mieszkać z bankierami, no to postanowiłam trochę go nastraszyć. Tak malutko.
Ale bankier boi się bardzo. Zapłacił za ten dom dużo pieniędzy i tak łatwo go nie zostawi. Dlatego musisz sobie poszukać innego miejsca.
Ale ja nie chcę! Nie chcę, nie chcę!
Novigrad to nie jest miejsce dla bożątek, ale jeśli chcesz tu mieszkać, twoja sprawa. Dogadamy się.
Dogadamy? A jak niby?
Dasz spokój śniączce, a ja powiem właścicielowi, że dom jest nawiedzony i nie sposób zdjąć z niego klątwy.
O ja, powiesz mu tak? A jak ci nie uwierzy?
Jestem wiedźminem, uwierzy mi.
Tak, tak, tak! Zrób tak, a ja obiecuję, że nie będę dręczyła twojej koleżanki. Ani Dudu. Jesteś bardzo ładny, wiesz?
Nieczęsto to słyszę. Dzięki.
A teraz idź obudzić śpiocha. Nie będę jej przeszkadzała. Obudzi się. Cześć!
No to do śpiocha idziemy. <clears throat> To później Janek chyba się pojawi, jeśli dobrze pamiętam.
Kim jesteś?
Przysłała mnie do ciebie Triss Merigold.
Matko, dręczyły mnie jakieś potworne koszmary. Miałam poznać historię tego domu, podczas gdy śniły mi się meble, które chciały mnie pożreć. Brzmi idiotycznie, ale we śnie było to całkiem realne i wcale nie zabawne.
To dzieło Bożątka. To ono sprawiło, że ludzie uznali dom za nawiedzony, a potem zainfekowało cię swoimi głupimi żartami we śnie.
Szczęście, że udało ci się mnie obudzić.
Znam wiedźmińskie sposoby na takie stworki.
Bardzo ci dziękuję. Te sny były okropne. Mogę się jakoś odwdzięczyć?
Szczerze mówiąc tak. Szukam pewnej dziewczyny, którą widziano w Novigradzie.
Spróbuję ci pomóc. Tylko najpierw muszę zmazać opary tych obłąkanych snów. Znajdziesz mnie w karczmie Złoty Jesiotr. Tam wynajmuję pokój.
A więc jesteśmy umówieni.
No dobra. Niby wiecie, okna są, ale nie wiem, czy one jakieś zabite są totalnie, czy coś. Strasznie ciemno. No jakby zabite, no. <clears throat>
Widziałem, że Corinne Tilly wyszła, ale nie chciała nic mówić. Czy to znaczy, że sprawa załatwiona, czy wręcz przeciwnie?
I tak i nie. Co prawda udało mi się uwolnić Corinne z łap demona, ale dom w dalszym ciągu jest nawiedzony.
Corinne wyśniła jego przeszłość?
Tak. Jest tak makabryczna, że nie chciała o tym mówić. Nikt nie powinien tu mieszkać.
E, tyle koron na niego poszło. No, ale cóż, na biednego nie trafiło. Drugi miecz masz na wypadek.
No i dobra. Widzę, że jak się załapiemy na to zadanie jakby razem z Corinne, to yy, jakoś tak nam nie pyka.
No dobrze. Dubel szajs.
Bo to zadanie potem można sobie wziąć po prostu sobie z tej, z listy, z tablicy ogłoszeń.
Zachowuj się, przybłędo. Tu Novigrad, nie twoja wichura.
Że też cię straż do miasta wpuściła.
Białowłosy, tylko spójrz tutaj.
Ty, piękny, co trzeba zrobić, żeby taką bladą mordę mieć?
Coś do na...
Pokaż mi.
Dobra, tu sprzedać. <clears throat> Wykonać nic nie muszę. Nagramy w karty.
Chcę grać w karty.
Dobrze.
Też tak umiem. Dobra, szybka partyjka.
A dlaczego twe miecze nie przy pasie dyndają?
Kiedy ostatni raz myłeś włosy?
I co ja mam teraz zrobić?
Zapraszam.
Co?
Tak trochę guzik ma. Czemu nikt nie ma wódki?
Proponuję.
Jeszcze jedna szybka partyjka gwinta. Tu, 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 tu. Dobra. Mhm.
Dobra. Mm-hmm. piętnasty. Dobra. A to był inny dom. Dobra, tamten był z, go, z Gomelem. Ten nawiedzony dom. No dobra, mamy dwadzieścia pięć minut, już nie będę zaczynał nowego dalszej części tego zadanka. Tylko sobie zakończymy. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w kolejnych materiałach. Pa, pa.